Nie, po prostu. I czekaj jeszcze, tylko cię przyciszę sobie na OBS-ie. Dobra, przyciszyłam cię sobie.
Tu.
Dla mnie możemy już powoli grać.
Odpalamy.
Dobra, niech będzie. Jeszcze tylko... Dobra, nagrywa się.
Odpalam krabową rozgrywkę.
Dobra, find game, co nie?
Chwila, jeszcze nie odpaliłem. Dobra, find game. O, widzisz? Widzisz pokój o nazwie Join if you sexy?
Tak. To chyba dla mnie.
Dołącz.
Mom, 'cause I
Oh, actually, shut up. You're not funny anymore.
Podoba mi się to lobby.
Spoko jest.
Why are you guys doing?
O, chyba jakiegoś Ruska mamy w lobby.
Kuźwa.
Hello, hello.
O co tu chodzi w ogóle w tym?
A nie wiem. Chyba chodzi o bombę. Nie, nie. Chcę przeżyć. Kurczę.
Yeah, bro. You can aimbot. Oh my god, bro, you can aimbot.
A, tu śnieżkami się zabija.
Bro, what is
Guys, speak for me.
Zajebiście.
Kuźwa mać.
Co? Zdechłaś?
Nie, nie zdechłam.
Ej, what the...
Soup, soup, how do you
Kurna, jestem na jednego hita, nie! Odwal się ode mnie!
Ej, ej.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. I'm not.
O.
No. I'm at 6 health.
Kurwa mać.
Nie!
I nie żyję.
Nie żyję.
Też nie żyjesz?
Też nie żyję. Dobra, chodź jakieś inne lobby.
Dobra.
Mr. Grace Clubhouse. Lecimy.
Czekaj, nie widzę tego. O, dobra, jest.
Hello, motherfucker. Piu, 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 piu. Piu, piu, piu.
Holy bro.
Piu, piu, piu.
Buenas tardes. Hola.
Die Hurensöhne.
Nigga.
Ein scheiß Vaters, Nigga.
Hey, you fucking Hurensohn, hey, ich fick deine Schwester, du Bastard.
Geh mal. Du kleiner Internet-Rambo, du geile. Du geil.
Dużo banwordów.
Samica.
So easy, bro. Easy, bro. Easy, me easy.
Du deutscher Bastard, Digga, wo bist du? Gib mal deine Insta.
Ole hiljaa.
Se lo paso a... Oh, there's a fucking cheater. Que lo tiene todo el mundo, no puede ser, lo tiene todo el mundo. Lauri, Lauri, ayuda, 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 que lo tiene todo el mundo. Lo tiene todo el mundo. Lo tiene todo el mundo.
Amunga, Amunga, Amunga. Amunga.
No kurwa, co za debil.
Among Us. Es que con esta voz que me estoy poniendo ahora mismo es una maravilla.
Kurwa mać, spadłam. No kurwa debil.
Nie! Patyczek mam.
To nie miej!
Hello, boy.
Dobrze, dobrze, nie mam.
Kurwa mać! Spierdalaj, spierdalaj! No kurwa, gościu! Mam patyk, mam patyk!
Can you please get out of my
Dobra, nie mam patyka, nie mam patyka. Jest dobrze.
Yeah.
Dobra, nie mam patyka, jest dobrze.
Polibro. Polibro.
Pablo.
Zdechłem.
Zdechłeś? Kurwa, ja żyję. To możesz się na mnie gapić. Zezwalam ci się na mnie gapić.
Wiesz, gdzie się gapię?
No, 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 no.
Gapię się w okno Find Game. Widzę lobby Putin, Putin, Putin.
Kurwa, nie mogę się... Ej, nie mogę się ruszać.
Nie dołączam tam.
O, dobra.
Ah, yo me escondo. No.
Ja, Ahmad.
Kurwa.
Ale man kann nicht استراتيجي
Zdechłam. Możemy tu być albo przejść dalej, jak wolisz.
Идиот, я тебя сейчас заворпачу. Все, доигрался.
Polibro.
Idziemy, idziemy!
Dobra, spierdalamy.
Idziemy. Widzę lobby Jigra Game. Dołączam. Podoba mi się nazwa. Brzmi oryginalnie.
Ej, dawaj na Polska.
To jest! A jest?
Chodź na Polska, tak. Ja mam.
Dobra.
Widzisz?
Ale tam jest rozgrywka, no. Dołączam.
No to poczekamy.
W sensie już grają. Dobrze.
Poczekamy chwilę.
A. O, jak to jeden? A.
Ja już weszłam jak coś.
O.
O!
Skrzynkę masz, to masz fart.
Akurat się skończyło.
Czerwony zawsze jest, ale nie wiem, czemu nie był.
Siema.
Co za pedał?
Siema, pedał.
No i ryja dzisiaj.
Ej, a te 12 milionów oni mi przeleją? Serio? Bo ja bym chciał takie 12 milionów.
Bo ja mam okropną wiadomość.
Jaką?
Ja muszę spadać.
No kurwa! A nie możesz tej jednej rozgrywki jeszcze pograć? Tylko ta jedna gra?
No tą rozgrywkę pogram, tak?
Kto ma czerwony, ten cel.
No.
A potem już spadam.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry panowie.
Ja czerwony cel. Ja zapamiętuję niki. Tylko zielony, tylko zielony.
Ja czerwony jestem, dzień dobry, czerwony.
Celem jesteś.
O co chodzi? Ej, bo ja nie wiem, o co w tym chodzi.
A tu chodzisz i musisz za te kwadraciki swoim kolorem.
A.
Przekształcić, nie wiem, pokolorować. I kto ma więcej kolorów, ten przeżyje. Masz tam po prawo na górze liczbę kwadracików i team.
Kurwa, mam najmniej. A nie, nie, nie tak najmniej.
Czerwony?
Nie, ja jestem ten różowy.
Widzę.
No nie, no teraz mamy najmniej. No wypierdalać ludzie.
O, red najwięcej chyba ma. Red i blue, the best.
Co? Chyba gra zbugowała się.
Tak, przegrałam.
No! Jak?
A nie.
Dupa.
Ej, co jest? Byłam w różowym i ten różowy miał 15, więc powinnam niby przegrać. Ale nie no, żyję, żyję.
Taki ryj.
Kurwa.
Jaki king?
Idź, cel.
Kurwa.
Łatwo gierka Tomaszowy?
Fuck.
Tomaszowy.
Fuck.
Dzień dobry.
Siema. Ty kurwa.
Łatwa gierka, oczywiście. Nikt nas nie widzi. O, patrz, przyjdzie za nami. Patrz, ten przyjdzie na górę?
Ale mam kryjówkę, nie?
Nie.
Siema.
Siema. Siema. Patrz, przytrzymam go, widzisz? Idzie tam to.
O kurwa mać. Jebani debile. No. Co?
Mam patyka, żyję!
Co do... Nie.
Oj. Oj.
Nie, wypierdalaj ode mnie.
<laughs>
Kurwa mać!
Popchnąłem się.
Fuck!
GG easy.
O kurde.
No i gówno, bo nie żyję.
Ani razu patyka nie miałem, essa.
Kurde. S, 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 S.
Jak mi ryj.
Ty też nie żyjesz?
Ej, kto umrze, ten jest zerem.
Ej, jesteś jeszcze?
Dobra, Meko.
Polibro.
Siema.
Cześć. Ej, mógłbyś, nie, mogłabyś popychać, nie?
No, proszę. Nie, nie.
Ej, jesteś?
Dobra, nie będę.
Hej.
Dobra, ja spadam, bo muszę już.
No dobra, <laughs> nie odpowiadasz mi, jak mówię. Dobra, pa.
W takim razie siema.